Edukacja zdrowotna to nowy przedmiot, który pojawił się w szkołach podstawowych od klasy czwartej i ponadpodstawowych od bieżącego roku szkolnego, czyli właściwie od wczoraj. O co chodzi? Całe zamieszanie powstało w momencie, kiedy już słyszymy, że rodzice w wielu polskich szkołach, rodzice dzieci planują wypisywanie uczniów właśnie z tego nieobowiązkowego przedmiotu. Dlaczego tak się dzieje i czy jest na to jakieś rozwiązanie? Do tego zamierzają odnieść się właśnie dziś lokalni politycy Koalicji Obywatelskiej. Zaczynamy krótki briefing w Ostrowie Wielkopolskim.
Dzień dobry, serdecznie dziękujemy za przybycie. Poprosiliśmy Państwa dzisiaj o obecność tutaj na Ostrowskim Rynku ze względu na edukację zdrowotną. Jest to sprawa, która w ostatnich dniach wzbudziła w Polakach wielkie emocje ku naszemu zdziwieniu i przerażeniu. Uważamy, tak jak tutaj stoimy, że sprawa edukacji, bezpieczeństwa naszych dzieci to sprawa, nad którą powinien być ponadpartyjny sojusz. Nie powinno być podziałów. A w ostatnich dniach, tygodniach przez Polskę przelał się ogromny hejt, pełen kłamstw, nieprawdy o edukacji zdrowotnej. Wzywamy do tego, żeby zobaczyć, co tak naprawdę będą robić na zajęciach nasze dzieci i nasza młodzież. I o tym chcemy dzisiaj ze spokojem, merytorycznie z Państwem porozmawiać.
Szanowni Państwo, edukacja zdrowotna to niezwykle ważny i potrzebny przedmiot. Jest tak naprawdę odpowiedzią na ogromne oczekiwania ze strony dzieci, rodziców, nauczycieli, ze strony środowisk, które oczekiwały właśnie zmian, ponieważ edukacja zdrowotna zastępuje WDŻ, który uległ dezaktualizacji. Wchodzą te podstawy programowe od 1 września. Oczywiście edukacja zdrowotna nie jest obowiązkowa. Obowiązkowa jest edukacja obywatelska, która zastępuje, i trzeba to przypomnieć, skompromitowany i kompletnie dzisiaj nie przystający do obecnej rzeczywistości hit. Edukacja zdrowotna to 11 ważnych, istotnych obszarów edukacyjnych. My je Państwu też szczegółowo omówimy za chwileczkę. Edukacja zdrowotna została skonsultowana, tak jak powiedziałam wcześniej, ze środowiskami, które takich zmian oczekiwały. To jest, proszę Państwa, odpowiedź na podstawy programowe dotyczące I profilaktyki, i zdrowia, seksualności również, bo też trzeba o tym mówić, kształtowania postaw dzieci i młodzieży i odpowiedzi na zagrożenia, które niesie ze sobą dzisiejszy świat, bo świat się zmienił, szanowni państwo. Mamy hejt, mamy uzależnienia, mamy walkę z uzależnieniami, na którą trzeba, jeśli chodzi o te zagrożenia, odpowiedzieć. Mamy różnego rodzaju problemy, z którymi no niestety zmaga się dzisiejsza młodzież i dzieci. I jak mają sobie z tym poradzić, nie mając odpowiedniego przygotowania i nie mając odpowiedniej edukacji. I właśnie temu służy ten przedmiot, bardzo ważny i bardzo potrzebny. Szanowni Państwo, nie rozumiemy i naprawdę trudno jest przyjąć dzisiejszą nagonkę, hejt i agresję związaną właśnie z tym, co się dzieje, jeśli chodzi o środowiska, głównie skrajnie prawicowe. Niestety włączył się również w tę nagonkę Kościół. Apelujemy do rodziców przede wszystkim, którzy decydują o tym, kiedy dzieci mogą uczestniczyć w nauce tego przedmiotu. Przypomnę, że do 25 września taką decyzję należy podjąć. Objęte będą tą podstawą programową dzieci w klasach 4-8, mówimy o szkole podstawowej i od pierwszej klasy do trzeciej w szkołach ponadpodstawowych. Niezwykle to jest ważne, niezwykle istotne, żebyśmy mogli chronić nasze dzieci i naszą młodzież przede wszystkim przed różnego rodzaju zagrożeniami. Potrzebna jest świadomość, potrzebna jest wiedza, potrzebna jest edukacja i temu właśnie służy ten przedmiot. I apelujemy, prosimy rodziców, aby nie wystraszyli się tego, co się dzisiaj w obecnym świecie medialnym, głównie mówimy oczywiście o tych skrajnych działaniach, dzieje. Po prostu trzeba to przyjąć, bo służy to przede wszystkim naszym dzieciom.
Szanowni Państwo, moje doświadczenie zawodowe to także 20 lat w pracy w edukacji, zarówno doskonaleniu zawodowym nauczycieli, jak i jako nauczyciel akademicki w prowadzeniu także wykładów. Wprowadzaliśmy także, gdy trzeba było nowy przedmiot wprowadzać, jakim było religioznawstwo. To był przedmiot bardzo skomplikowany, też nie byli przygotowani nauczyciele, ale można było wszystko w tamtych warunkach w latach, koniec lat 80. zrobić zarówno materiały metodyczne, jak i przygotować nauczycieli. Tak samo jest dzisiaj z tym przedmiotem, oczywiście na dużo wyższym poziomie. W swoim właśnie tym, to moje doświadczenie Pokazywało, że można się do wszystkiego przygotować i można doskonalić swoją pracę zawodową. I tutaj chcę powiedzieć rzecz, której w swoim doświadczeniu w ogóle nie było, a mianowicie tak duża elastyczność wprowadzenia przedmiotu, jakim jest właśnie edukacja zdrowotna. Elastyczność polega na tym, że mogę nie chodzić na ten przedmiot, czyli wypisać się z tego przedmiotu, chociaż zachęcam wszystkich, żeby nie wypisywali swoich dzieci z edukacji zdrowotnej. A jednocześnie mogę wybrać treści na 11 obszarów i mogę wybrać te, które odpowiadają moim dzieciom, a jeżeli się boję edukacji seksualnej, chociaż nie powinno tak być, to na edukację seksualną mogę nie chodzić, ale będę chodził na wszystkie 10 obszarów. Na tym także polega elastyczność przygotowań i wprowadzenia tego przedmiotu.
Szanowni Państwo, rozpoczął się nowy rok szkolny, a z tym nowym rokiem szkolnym nowe wyzwania i konieczność wprowadzenia z pewnością wielu zmian. I jedną z tych zmian w programie nauczania jest właśnie edukacja zdrowotna. To jest to, o czym tak chętnie teraz Państwu chcemy mówić, dlatego że jest to przedmiot bardzo nowoczesny, oparty na wiedzy, oparty na najwyższych zdobyczach nauki. Jest to przedmiot, na który czekają polskie dzieci, na który czeka polska młodzież, rodzice i nauczyciele. Jest to przedmiot, który będzie gwarantował bezpieczeństwo i zdrowie wszystkich uczniów szkół podstawowych i ponadpodstawowych. Jest dostosowany do poziomu percepcji dzieci zarówno w szkołach podstawowych, jak i ponadpodstawowych i obejmuje 11 bardzo ważnych obszarów. Pozwólcie zatem Państwo, że ja powiem, jakie to są obszary i jak ważna jest informacja, o czym w szkołach w ramach edukacji zdrowotnej będą uczyły się nasze dzieci. Skończmy z tymi mitami, skończmy z uprzedzeniami. Pragniemy przecież wiedzy, pragniemy, aby nasze dzieci były przygotowane do spotkania ze światem w kolejnych etapach jego życia. A zatem, szanowni Państwo, obszar pierwszy, wartości i postawy. Będzie to próba uzmysłowienia dzieciom, naprowadzenia ich na ustawienie właściwych hierarchii wartości. Będzie mowa o tym, na czym polega troska o siebie, troska o wzajemne relacje w społeczności, w której się przebywa, jak i w rodzinie. Zdrowie fizyczne to nic innego jak higiena i profilaktyka, aktywność fizyczna. Tu dużo będzie mowy na temat znaczenia i roli ruchu fizycznego i zachęcania do takiego właśnie spędzania wolnego czasu na wolnym, świeżym powietrzu.
Odżywianie. Będzie to planowanie dla młodych ludzi i dzieci zdrowego odżywiania, likwidacja złych nawyków żywieniowych. Zdrowie psychiczne. Będzie to próba naświetlenia dzieciom, jak należy rozumieć własne emocje, jak radzić sobie z własnymi emocjami, jak w tym zakresie pokonywać trudności i gdzie szukać pomocy. Zdrowie społeczne. To tu właśnie jest dużo miejsca na wszystkie sprawy, które będą dotyczyły relacji rodzinnych, jak i relacji społecznych. A zatem edukacja zdrowotna również poświęca w swoim programie dużo miejsca dla relacji rodzinnych. Dojrzewanie. Dojrzewanie to jest ten obszar, który będzie realizowany tylko w szkołach podstawowych i tu dzieci poznają zmiany fizyczne i psychiczne, poznają wszystkie normy związane ze swoim rozwojem psychicznym, jak i fizycznym, ale poznają też, jak radzić sobie w ewentualnych innych sytuacjach, gdzie będą dzieci potrzebowały wsparcia ekspertów, wsparcia specjalistów czy wsparcia rodziny. Zdrowie seksualne. Tu dzieci nauczą się dokładnie budowy swojego ciała, również narządów płciowych. Tu dzieci będą mogły poznać, na czym polega autonomia cielesna, jak reagować na niechciany i zły dotyk. Zdrowie środowiskowe. Tutaj zwrócimy dzieciom szczególną uwagę na otoczenie ich środowiska, na zanieczyszczenie środowiska, jak ewentualnie w przyszłości móc podejmować mądre i dobre decyzje dla naszego rozwoju i zdrowia. Internet i profilaktyka uzależnień. Jakże to jest bardzo ważne. To jest nauka dzieci, jak bezpiecznie korzystać z internetu i jak zachować higienę cyfrową. Jak nie poddawać się wszystkim treściom, które są zamieszczane w mediach społecznościowych, jak umieć odróżnić dobro od zła i prawdę od fałszu. To jest bardzo, bardzo ważna umiejętność, której właśnie będą mogły dzieci, którą będą mogły nabyć w czasie edukacji zdrowotnej przy tym obszarze internet i profilaktyka uzależnień. I system ochrony zdrowia jest to ten obszar, który będzie wprowadzony tylko w szkołach ponadpodstawowych. Tutaj dzieci będą mogły, młodzież będzie mogła poznać, w jaki sposób będą mogły skorzystać i gdzie, w jakich ośrodkach, w których podmiotach z potrzebnej dla nich pomocy przy dbaniu o swoje zdrowie, również w tych nagłych przypadkach.
Szanowni Państwo, drodzy rodzice, edukacja zdrowotna to jest niezwykle ważny przedmiot oparty na najnowszych zdobyczach nauki. To jest ochrona zdrowia i bezpieczeństwa naszych dzieci. Apelujemy do Państwa, abyście Państwo nie wypisywali swoich dzieci z możliwości uczestniczenia w tym przedmiocie. Jest to oczywiście przedmiot nieobowiązkowy. Będzie możliwość również podzielenia dzieci na grupy, będzie możliwość również podzielenia na grupy chłopcy i dziewczęta, jeżeli tylko zajdzie taka potrzeba. W każdej szkole na zebraniach z rodzicami będzie można zadawać pytania, kto będzie dzieci uczył, w jaki sposób będzie się odbywała ta nauka, a z pewnością będzie, gwarantujemy Państwu, że będzie ona oparta o rzetelną wiedzę i wiarygodne źródła. Dziękuję Państwu bardzo. Jeżeli są jakieś pytania, to bardzo uprzejmie prosimy.
Tak, ja chciałem poprosić, żebyście Państwo poszerzyli trochę ten wątek protestu ze strony Kościoła wobec tych planowanych zmian.
Jeszcze.
Jak odbieracie tą akcję, można chyba już powiedzieć, zachęcającą czy namawiającą rodziców do wypisywania dzieci? I dlaczego w ogóle do tego doszło? Jak to skomentujecie?
Dlaczego doszło, to jest dość trudne pytanie i chyba nie do nas. Tak jak na wstępie powiedziałem, jesteśmy mocno zdziwieni i zaniepokojeni właśnie tą całą akcją, tym hejtem wokół tego. Dziwi nas to, że komuś w Polsce zależy na tym, żeby nasze dzieci nie były bezpieczne i żeby mniej wiedziały. Bo to są proste, konkretne pytania. Komu zależy na tym, żeby dziecko nie wiedziało, jak zareagować na zły dotyk, żeby dziecko nie umiało zareagować na atak pedofilski? To na tych zajęciach każde dziecko w Polsce się dowie, jak reagować w takich sytuacjach. Z drugiej strony minęło raptem 5 lat od pandemii koronawirusa. Ja pragnę przypomnieć, że wtedy właśnie się zderzyliśmy mocno też z hejtem, z dezinformacją. To w internecie, w różnych dziwnych mediach pojawiały się fałszywe informacje od fałszywych autorytetów, które niszczyły autorytety profesorów medycyny, profesorów biologii. I jaki był efekt? Procentowo w Polsce umarło najwięcej ludzi w czasie pandemii koronawirusa. To pokazało, że Polacy mają braki właśnie w edukacji zdrowotnej. A tym przedmiotem to nadrobimy. Nowe pokolenie będzie wiedzieć, jak reagować, jak się zachowywać, co to jest szczepionka i jak daje radę. Natomiast na główne pytanie, to ja mam taką refleksję historyczną. Co prawda z kanonu lektur polskich Niemcewicz już dawno został wycofany, ale ja jeszcze go miałem. I ja pamiętam, jak on właśnie żartował i pokazywał, jak to jest niebezpieczne, jak w okresie rozbiorów i wtedy też dla Kościoła i dla prawdziwych Polaków, prawdziwych patriotów, ważniejszą sprawą niż niepodległość była kwestia noszenia się z francuska.
Bo przecież tam o tym on pisał. I teraz też mam takie wrażenie, że się robi wojnę ideologiczną w momencie, kiedy za wschodnią granicą mamy prawdziwą wojnę, kiedy na scenie światowej w geopolityce mamy przetasowanie i tak naprawdę nikt poważny nie umie powiedzieć, kto z kim w tej chwili ma sojusz. A dzisiaj mamy dzień, w którym pierwszy raz od 1989 roku Polska prowadzi dwie polityki zagraniczne. Jedną tę, którą od 30 kilku lat, czyli przez Ministerstwo Spraw Zagranicznych, a drugą oddzielną prowadzi prezydent kraju.
Pięknie, ale ja poproszę o konkretne odniesienie się do protestu Kościoła, bo o tym nie było ani słowa.
To ja uzupełnię, czy na przykład w regionie są znane przypadki, że są takie sytuacje, że na przykład gdzieś księża zniechęcają do tego przedmiotu.
To było wszystko bardzo ogólne.
Może państwo słyszeliście o takim.
No ja słyszałem biskupa Jędraszewskiego.
Odnieście się do tego konkretnego sprawy.
No jest to najmniej odpowiednia osoba w Polsce i na pewno w episkopacie, która powinna na ten temat się wypowiadać. Wcześniej powinien się wypowiedzieć i przeprosić za swój udział w aferze arcybiskupa Peca i od tego zacząć, a nie w tej chwili mówić o deprawacji młodzieży w szkole. No jeżeli ktoś ma jakieś zasługi w deprawacji, to biskup Jędraszewski.
Czyli ostrowscy bądź kaliscy księża nie zniechęcają.
Znaczy,
Nie słyszeliśmy, jeśli mogę
Nie słyszę.
Nie, nie.
tutaj, nie słyszeliśmy oficjalnie o tego typu przypadkach, natomiast faktycznie, że Kościół przez ten okres, no można powiedzieć wakacyjny, bardzo mocno czy intensywnie no, działał na rzecz tego, żeby ten przedmiot nie był przyjmowany pozytywnie, to takie opinie w mediach ogólnopolskich czytaliśmy. Natomiast, szanowni państwo, są dwie prawdopodobne przyczyny. Albo niewiedza, i chciałabym, żeby ta przyczyna była zasadnicza, niewiedza, brak informacji, bo tutaj można akurat te zdobycze powziąć i doedukować się w kwestii właśnie edukacji zdrowotnej, zobaczyć to, co państwo tutaj wcześniej i ja powiedzieliśmy, czemu ten przedmiot ma służyć, albo druga przyczyna, również bardzo prawdopodobna, czyli bunt dla zasady. Polityka, która niestety wdziera się nam tak naprawdę w każdy obszar naszego życia. I edukacja szczególnie powinna być wyłączona z tego typu politycznych działań. Sądziliśmy, tak jak pan poseł powiedział, że w tym aspekcie nie powinno być tak naprawdę żadnych wątpliwości. Jeżeli nawet druga strona, mówi o tej skrajnej, najbardziej prawicowej aktywności, miała swoje wątpliwości, to przecież w imię porozumienia, wspólnej rozmowy jest mnóstwo forów, na których można o tych sprawach porozmawiać, od komisji poprzez zespoły edukacyjne. Można było ten temat podnosić. Tak naprawdę nie słyszeliśmy o tym wcześniej, a dzisiaj robi się nagonkę, hejt, taką bardzo czy najbardziej agresywną akcję przeciwko dzieciom i młodzieży, bo to jest właśnie niestety temu ma to służyć. Jesteśmy tym No ja powiem osobiście bardzo rozczarowana, trochę też zszokowana, chociaż akurat tamta strona kojarzy się nam w dużej mierze z tego typu aktywnością, ale nie sądziłam, że ofiarami takiej akcji mogą być nasze dzieci i młodzież. Mam nadzieję, że nastąpi jakieś zatrzymanie się w tych działaniach, a nasze konferencje, bo dzisiaj w całej Polsce odbywają się konferencje dotyczące edukacji zdrowotnej, będą służyły temu, że państwo, a szczególnie nasi rodzice, i ten apel jeszcze raz podnosimy, dowiedzą się więcej na ten temat, bo naprawdę edukacja zdrowotna absolutnie służy dobru naszych dzieci i młodzieży.
To ja mam jeszcze dwa pytania, dwie kwestie, bo po pierwsze właśnie pytanie, kto będzie uczył tego przedmiotu, bo tutaj słyszymy, że ten zakres wiedzy jest obszerny, bo i dotyczący trochę psychologii, i trochę dietetyki i tak dalej, więc czy być może były jakieś szkolenia dla nauczycieli przeprowadzane, żeby ogarnąć tak duży zakres wiedzy? A druga kwestia jest taka, że przedmiot jest nieobowiązkowy i z tego co wiemy ma być na pierwszych bądź ostatnich godzinach. I pytanie, czy być może nie jest tak, że uczniowie już i tak obciążeni wieloma przedmiotami po prostu nie chcą brać udziału w jeszcze dodatkowych zajęciach i nie jest to kwestia żadnego światopoglądu czy ideologii, ale już takiego przeciążenia podstawą programową, która już i tak jest.
Zważmy, szanowni państwo, pewne wartości. Co dla nas jest najważniejszą wartością? Życie i zdrowie dzieci. W miarę komfortowe życie i zdrowie naszych dzieci. A zatem tego typu reakcje strony prawicowej są absolutnie dla nas niczym nieuzasadnione. Oparte są na lęku, oparte są na znikomej wiedzy, oparte są na nieznajomości podstawy programowej tego przedmiotu. Oparte są na strachu, tak jak wielokrotnie to się zdarzało, i na mitach. W tym przedmiocie chcemy obalić te mity, pozbyć wszystkich lęku i strachu, bo to jest irracjonalne. Jeżeli będziemy się w życiu kierować lękiem i strachem przed tym, co jest nieznane, a najczęściej tak jest, to będziemy postępować nieracjonalnie. Czymże jest wobec tego list episkopatu, który nakłania rodziców do nieposyłania dzieci na te zajęcia? Czymże jest wpis jednego z posłów prawicowych, który czytałam przed chwilką, że edukacja zdrowotna odcina, czy odgradza, czy uniemożliwia dzieciom zbawienie. Chyba tak to zostało określone. To jest wprost w XXI wieku nie do zaakceptowania. My żyjemy już w trzeciej dekadzie XXI wieku, a zatem opierajmy swoje poglądy, swoją wiedzę, swoje działania na najwyższych zdobyczach nauki. Natomiast rzeczywiście jest to pewne wyzwanie do organizowania pobytu dzieci w szkole w taki oto sposób, aby ta edukacja zdrowotna, która jest na ten moment jeszcze przedmiotem nieobowiązkowym, nie przeszkadzała w pobieraniu, przepraszam za to sformułowanie, innych lekcji przez pozostałe dzieci. Jestem przekonana, że zostanie to dobrze, dobrze ułożone i na tyle dobrze i ciekawie, interesująco i rzeczowo prowadzone przez nauczycieli, że będzie zachętą do dzieci do tego, aby w tych zajęciach uczestniczyć. A zajęcia będą prowadzone przez przygotowanych do tego nauczycieli, nauczycieli biologii, przyrody, będą również zatrudnieni psycholodzy. Dodatkowo będzie możliwość podjęcia bezpłatnie studiów w tymże kierunku, aby uzupełnić swoje wykształcenie. To jest dopiero pierwszy rok, w którym jest wdrażana ta edukacja zdrowotna i jeżeli będzie wymagała ewaluacji i wnoszenia jakichś poprawek i udoskonalania na dalszych etapach, to z pewnością takie działania będą podjęte. Najważniejsze jest zdrowie i bezpieczeństwo naszych dzieci.
Mhm. Dziękuję.
Bardzo dziękujemy.
Dziękujemy.
Dziękujemy bardzo.
Tak.
Partnerem technicznym transmisji jest firma Promax, dostawca internetu światłowodowego.